<laughs> Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w Five Nights in Anime. Tym razem lecimy z Five Nights in Anime trzy. Jest to gra stworzona przez kogoś innego, nie jest to gra autorstwa Myrusu, niestety po raz kolejny. I zobaczymy, co tym razem nas czeka, bo to jest Five Nights in Anime trzy robione na podstawie do Five Nights in Five Nights at Freddy's e, trójki. Gra się prezentuje zajebiście, jest fajnie zrobiona, zobaczymy, jak wygląda cała reszta. Chica will attack if you stare too long. Nie wiem, czy ono jest robione na podstawie fantomów, czy nie fantomy. Zobaczymy. Wiadomo, tutaj się gra skupia głównie na Springtrapie.
Welcome to your first night of the job. You may have heard about our previous night guard.
Trochę się ciężko tutaj steruje, jakoś tak ekran nie za bardzo łapie.
She's a female, unable to secure this establishment due to a recent car collision incident.
Jakiś error.
As long as she's recovering from her injuries, you must take her place for now. It's required that you must monitor the place at all times in order to transpire a few things over the weekend.
Nie wiem, spacja tutaj coś miał wyłączyć, ale okej.
I'll just update you a little so we can get back to work. The attraction will open up after your first week, so you have to make sure everything is there and nothing gets stolen.
Co tu robi Flumpty Bumpty?
Otherwise, we will file a case against you as you're responsible for all the things found there at the night shift.
Wiecie, to jest problem, że ja nie widzę Springtrapa. Bo to chyba od pierwszej nocy będzie wszystko leciało.
For some small information, once the place opens, during your day shift, you'll be monitoring the people and the cameras that pass through.
Springtrap.
It is your job to make sure no one steals anything, there's tamper any of the items inside this establishment, and to notify you about what we have already found and placed inside the attraction.
Tu miały być z kamery.
We found another set of drawings, few posters, and a Flumpty Bumpty head.
Czy tutaj się...
And we found an old manga which was popular back then in two thousand nine. Right now, the place is basically just all flashing lights and anime props.
What the fuck?
We barely thought we have more by now, and if we don't have anything more special by next week, we may have to suit you up in a female anime fursuit, even though if you're a male, you are rape people.
Ventilation error. A właśnie, jest wentylacja. Momentami ta kamera się dziwnie zachowuje. Czy ona już weszła w wentylację? Czy ona już idzie po moje dupsko?
Your senior architect who helped design one of the buildings said there was an extra room just boarded up.
Ja jej w ogóle nie widzę.
We'll check that set room soon to see what we can find.
Gdzie jest Springtrap?
For now, get comfortable with the new setup of your office.
Wiecie, tak myślę, że zrobię sobie tutaj pierwszą noc i drugą, żeby się bardziej z tą grą obeznać.
You can check the security cameras over to your right with that click of the blue button. You can toggle between the hall cams and the vent cams.
Dobra, już resetuję tą wentylację.
And over to your far left, you can click up to your maintenance panel. Use this to reboot any systems that may go offline. These equipment inside the establishment are still unstable and can malfunction at any time.
Jakieś flashlighty i tak dalej. W ogóle tego tutaj nie mogę poznać. Co to jest?
It is required to list down every malfunction you have encountered with when you get back home.
Bo to chyba jest slime z Minecrafta.
Any unnecessary and absurd details shall be ignored by the management itself.
Yy, nie da się nosów klikać. Szkoda.
To warn you about ventilations, you must first reboot the malfunction first, as this can cause hallucinations and severe headache due to heat building up inside your office, said by one of our employees.
O! Czy to ma sekrety? Dobra, nie potrzebuję tego. Póki co.
We have given you coffee, a loaf of bread, and a small jar of mayonnaise, in case if you feel hungry.
Nie bawię się póki co w szukanie sekretów. Jeśli to ma bad ending i good ending, to zobaczymy później.
It is near beside you on a small table. Just accomplish the simple task and we'll have something new for you tomorrow night.
Bo widzę, że to naprawdę FNAFa trójkę skopiowało w chu- identycznie.
And take.
Dobra, gościu się w końcu rozłączył. W ogóle go nie słuchałem. Czwarta A M. Tutaj się nic nie dzieje póki co, ale zobaczymy co dalej. Bo póki co nic nie widzę. Okej. Ojej, ile tutaj zdjęć Bonnie. Czy to jest jakiś kow dla Bonnie? Cały czas się wentylacja psuje, ale co ta wentylacja ma do znaczenia? Nie mam bladego pojęcia. No coś tu się dzieje, ale nie wiem co. Dobra, piąta A M. Ja mam nadzieję, że tu nie ma minigame'ów. Bo nie chcę mi się ich przechodzić. Eee. Nie, dobra, widzę, że Springtrap w pierwszej nocy jest nieaktywna, jest w trybie offline. Chociaż te kamery się jakoś dziwnie zachowują, jakby była tutaj jednak. Co, w jakiś tryb incognito weszła? Dobra. Pierwsza noc poszła bardzo szybko. No to lecimy zaraz z nocą drugą. O, nie ma minigame'ów. Nie ma. Okej. To po co są sekrety? I don't know. Avoid looking Bonnie for too long. She's a real pain in the butt. Dalej nie wiem, o co chodzi. A, bo spacja włącza tego. O, o.
Welcome to your second night of your job. During your first shift last night, you your job.
No to z grubej rury, że zaczął.
It's quite nice to know that there weren't any complications inside the establishment.
O, hello.
We found some old audio tapes. You can listen to these tapes, which will suit the attraction, as these were used to help instruct employees on an orientation back in nineteen eighty-three.
Od razu zamykamy to. I se poszło.
This might give you the motivation you'll need during each of your night shift.
Okej.
However, I've forgotten to inform you that we have implemented an audio box inside the camera system for each room. Use this at night if anyone who's not an employee goes inside the building. Play the audio to drive them away. This will make them think a guard is wandering around the place. And to inform you about our recent findings, we found an animatronic which was buried inside a locked room down at the basement at Freddy's Anime Convention.
Jak to się szybko psuje, what the fuck? Tylko, co mają tutaj do znaczenia stopnie?
I won't be around during your next following night shift, so don't worry, nobody will go inside the room in the next four nights.
Bo ja to będę cały czas resetował, ale nie wiem po co.
For now. Listen to each one of the tapes and check again to see what you can find.
Zrobię reboot all od razu.
Uh, hey.
No, długo to trwa.
Um, hello, hello. Um, welcome to your new career as a performer slash cosplayer and entertainer or something for Frederica's Anime Convention.
Już, już, yy, spokój.
These recorded tapes that you are about to pay attention to right now will help me provide you and the female employees or cosplayers with much needed information on how to handle or climb into or climb out of anime suits and costumes.
Przestań psuć tą wentylację. I wideo error. No, trochę dynamicznie tutaj jest.
Right now we have two special expensive design suits, the double S animatronic and suit.
Bo prawie non stop się przełączam na kamerę. Ale fajnie tutaj Springtrap wygląda. Nie wygląda najgorzej.
So please pay very close attention while operate.
Nie wygląda może jak oryginał, ale...
Be careful with these suits as accidents or injury, death, irreparable or grievous maiming can actually occur.
Ale fajnie wygląda. Tutaj przyznam rację, jest fajna. E, wracaj tu. Dziękuję.
First and most discussed is how to operate these
Tylko proszę nie buguj się.
when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn motion towards props or sounds they hear, which is an easy and hands-on approach to making sure the animatronics stay where audience are for maximum entertainment and cloud, crowd pleasing value.
Bo w oryginalnym FNAFie to się Springtrap bugował w nocy szóstej. O, byle żeby tutaj nocy szóstej nie było. No, przesuń mi to. Gdzie ona jest? O, o. O, w dupę jeża.
To, to change the animatronics speed mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
O, się teraz zepsuło to. Gdzieś ona wlazła.
Turning the crank will recoil and compress the animatronics memory onto the sides of the suit, providing room to climb inside.
Blokuj, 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 blokuj. Eee! To jesteś tutaj, dobra.
Please make the spring locks are fastened tight.
I cofaj się tu.
Ensure the animatronic devices remain safe and safe.
W trybie natychmiastowym, okej.
We will cover this in more detail information in another session.
Eee, szyby wentylacyjne się trochę bugują, okej.
Remember to smile, stay beautiful, sweet and frosty, you are the face of Rodriguez Anime Convention.
Czy ja się tu paliłem? <laughs> Trochę nerwowo. Stoisz tu? Nie macie. Albo jesteś tu. I się tu. Wracaj, szybko. Ja. Jak ta wentylacja szybko spada. Się teraz ta noc trochę nerwowo robi. No, ta kropka trochę ułatwia sprawę, bo wiem, gdzie ją szukać. A nie powinno tak być. Jaki ona przeskok robi? Lol. Już, gościu, nie pal się. I się tu wracasz. No to się cofnęła. Zajebiście. Resetować stopnie Celsjusza. Akurat tu przylazła. Noc druga. Ale ty, jaka ta dru- noc druga była ciężka. Praktycznie non stop coś do resetowania. Dobra. Nocy trzeciej już nie robię. Noc trzecia będzie w na, na, następnym odcinku. Z tej strony był KenKOfficial i widzimy się w następnym odcinku z Five Nights in Anime trzy. Cześć, trzymajcie się.